Witam wszystkich na kanale. Nadal gramy w jeszcze inny survival o zombie. Spróbujemy tym razem rozwinąć ducha na poziom rangi drugi lub nawet trzeci. Zaczynamy. Ciach. Gdzie są nasi koledzy? Pyk, pyk, pyk. Oj! Katanka. Oczywiście katanka. Ciach, ciach, ciach. Tu jakiś kolega był na dole po prawej, nawet kilku. Ciach. Tutaj widziałem kogoś jeszcze. Dobra, jeszcze raz katanka by się przydała. Jest. Ostatnio okazało się, że wszystkie poprzednie odcinki nagrywały mi się nie z głównego mikrofonu, tylko z pada, z mikrofonu, który jest w padzie. Nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. Teraz już wiem. No, zrzucik SOS, ale zanim wejdziemy do SOS-u, to musimy sobie jeszcze katankę. O, rozbrysk katany już mamy. O, super, właśnie na to czekałem. I ciachamy. Kogo dostaniemy? Słota bierzemy. Pistolecik. Pistolecik. Tutaj trzeba wejść, gdzie ich najwięcej, to szybko kasa będzie leciała. Rozbrysk katany. Wyciąganko. O, jest rzucik właśnie. Tak. Tutaj sobie zbierzmy trochę. Rozbrysk katany. Ciach. Co tu dostaniemy ciekawego? Modyfikator punktów doświadczenia bierzemy. 10% więcej doświadczenia na początku rozgrywki. Fajna sprawa. Później już może niekoniecznie. Pistolet. SMG byśmy chcieli tutaj wrzucić jeszcze od razu, jak się uda. O, diamencik. SMG jest.
Kosimy SMG. Kogo teraz? Inżyniera weźmy. SMG. O, tutaj mamy szał zabijania. Podchodźcie, podchodźcie. Tu sobie kółeczko zrobimy do pozbierania. O, jeszcze było. O, jest rzut. Przelosuj. SMG. Kompas. Dobrze, kompas. Snajperka, nie chcę snajperki. Nie chcę. O, paralizator. Dobrze. I lecimy. Wieżyczka z karabinem. Dobra, i tak już raczej nie zdobędziemy tej umiejętności. Wrażenie pro... O, nie, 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 jakie tam usuń. Żadne usuń. Rażenie prądem. Karabinek szturmowy. Kureczka, dobra, jakaś umiejętność, lecimy tam. Co nam dasz? Co nam dasz? No może natychmiastowe przeładowanie.
Oj, oberwałem. Paralizator. Bosik jakiś. Rozbrysk katany weźmy. Ła. Dobrze. 1000 cięć. To jest to, co nas uratuje. Oj, tam mamy kogoś do uratowania, to lecimy. Tutaj troszeczkę jest do pozbiera. O, żyćko, żyćko, żyćko. Karabin szturmowy. Oj, tam jeszcze żyćko gdzieś. Dobra. Chodź tu, kolego, uratujemy cię. Karabin szturmowy. One są obrażenia od umiejętności, obrażenia broni. Pięknie zbieramy. Doświadczenie. Oj, tak ci, no tak. Zielonych zawsze się gdzieś wpasuje. 1000 cięć. Dobrze, tarczę już sobie weźmy. Przyda się pewnie. Aj, 1000 cięć, bo za szybko się pośpieszyłem, wziąłem tarczę. Ale tarcza też jest świetna.
Tam coś jeszcze jest do wzięcia. Diamencik. Program krytyki. Dobra, weźmy. Obrażenia zwiększa krytyczne na kilka sekund. Weźmy sobie szansę kradzieży zdrowia. Też może się czasem przydać. Hajs. Szał zabijania. Tu na dole jeszcze, o, to jest diamencik i tu na dole jeszcze raz gdzieś było. O, szybkość poruszania się jeszcze weźmy. I teraz na turbie zbieramy hajs. O, Bosix. Gdzie jest Bosix? Przyciąganko. Paralizator. Kurczę, nawet nie zauważyłem tego bossa, gdzie on był. Tak szybko poległ. Tesla. Na górę lecimy. Szybkość ruchu tym razem. Dowołam licznik, ile tam zabiłem zombiaków. 2400. No wcześniej nie zauważyłem tego. Shurikeny. Jeśli rzucał shurikenami, to więcej zabijesz. Chodź, szał zabijania dajcie. Wyciąganko. No tu bosik jeszcze padł. Elektryczne wieżyczki. Dobra, rzucaj sobie te elektryczne wieżyczki co jakiś czas, niech pomagają nam. No. O. U was dużo. Oj, boss. No ten bossik na razie słaby. Zapraszam wszystkich do mnie. Rozdaję nagrody. Oczywiście żartuję. Zombiaki, żadnej nagrody nie dostaniecie. Jedyna nagroda to szybka śmierć. Shurikenik.
I shurikenik. Obrażenia krytyczne. Oj, tylko nie usuwaj, koleżko. Tesla. I do góry lecimy. O, jest boss jakiś. Dobra, zdążysz się ruszyć? O, zdążył się ruszyć, no. Lepszy, nie lepszy. Ale ty poległeś. Już mało punktów dajecie doświadczenia. 1000 cięć. Tam jest ktoś do uratowania, no to lecimy. O, ale tutaj do zebrania tyle rzeczy, to musimy zebrać. Zbieraj. A jak będzie rażenie prądem, to jakiś czas dużo daje. Oj, omijamy zielonego. Troszeczkę z kasiurki mamy do zebrania. I co tym razem? Ziemniaczek. Co to jest ten ziemniaczek? Przecież go wziąłem. Chyba kiedyś. Oj, dostałem. Od zielonego. O, mamy serducho. Hajsik. Ten zielony. O, jest diamencik. To już się zadyma powoli zaczyna robić. O, tu coś było. O, jesteś kolego. O, to mnie tak bijecie. Tesla jeszcze weźmy, niech lepiej działa. Na odległość.
Który mnie tu strzela? W zasadzie próbuję. O! I do góry pozbierajmy to, co za nami leciało. O, przyciąganko, super. O, mało. Dobra. Co tu dla nas macie? Topór, obrażenia od broni. Biorę. I przechodzenie i ciśniemy. Coś tu mało. Shurikeny. Szał zabijania. Shurikeny. Tam coś niebieskiego na górze jest, to trzaskamy i lecimy po to. Trochę się zebrało, nie za dużo. No już 15 minut minęło. 5000 jeszcze nie mam zabite zombiaków. <laughs> Tarczę energetyczną weźmy. Oj, tam coś jest. Lecimy. Cyk, co tam mamy? Patelnia. Może ostatnie. O, no nie usuń. I jeszcze zrzucik mamy. Znaczy sygnał SOS kogoś do uratowania i boss na górze. To chodźmy do bossa. Dawaj punkciki. Szybko ten boss padł. Tarcza. O, horda poziom 4.
Tutaj hajsiwo jeszcze leży. I tu hajsiwo leży. I tu boss. Co my tu mamy? Program krytyki, czas trwania +1. Może to weźmy sobie te wieżyczki. Zbieraj hajs. O, pięknął mnie zielony. Szybkość ruchu. Świetnie. Tesla. I ocalenie ci zrzuci prawie w jednym miejscu. Szansa na unik, obrażenia krytyczne, szybkostrzelność. Rzućmy sobie te wieżyczki. Przyciąganko. Jest następny poziom. Blaster, dobra, blaster. Blaster będzie dobry na bossów. Tutaj tym razem do góry. Kasa, kasa. Wyciąganko. Tarcza energetyczna jeszcze raz. Nie było co przyciągać tym razem. Boss. O, coraz mocniejsi. No i tam coś jest. No a co ja się wpasowałem, nawet nie widziałem. Taka zadyma. Obrażenia, szybkostrzelność. No dobra, dwa serducha były tutaj. A bosik przyszedł. Dobra, i po nim. Wieżyczki. A tam jest. W drugą stronę.
No co my tu dostaniemy? Rażenie prądem weźmy na większą odległość. Tutaj jest kasa. O. Tutaj kasa. Tutaj dużo kasy. Następny bosik. Następny. I następny. Elektryczne rękawiczki niech będą. To tym razem program krytyki dam. Oj, tu coś jest. Albo ktoś. I po nim. O, chyba program krytyki tu działa, czy co? Tak szybko popadało dwóch bossów. Mroźne serce. Szansa na trafienie krytyczne, dobrze. Weźmy sobie skórkę. O, i szał zabijania. Dobra, granaty sobie porzucę od czasu do czasu. Jedziemy kogoś uratować jeszcze. Ale mi tu strzeliłeś prosto w nos. Rażenie prądem. Gdzie jest ocaleniec? A tu. Blaster. Oj. Co tu się dzieje? Nic nie widzę. A dobra, tu jest boss jakiś. Zaraz będzie ranek, kurczę, 20 minut minęło. Jeszcze jakiś boss. A no tak, już nawet nie zginął. Przetrwaliśmy noc. Szybko poszło.
Przetrwałeś. Shurikeny i tysiące cięć ładnie działają. Tutaj mamy karabin szturmowy, świetnie działa. No i blaster lepiej działa niż Tesla, tylko 3 minuty był. Dobra, i lecimy dalej. O, coś tam odblokowaliśmy. To by nam się przydało. Mamy 11 13 punktów. Resetuj pozwala pominąć wzmocnienia przedmioty. Szczęście sprzyja. Przelosowanie. Dobrze, wziąłem przelosowanie. Usunięcie to niekoniecznie. Szanse na uniknięcie obrażeń. Dobra, wziąłem. A to ja tu zrobiłem. Zresetowałem. O nie. Resetowałem umiejętności. Jakim cudem to się stało? Nie wiedziałem, że tak można. To już wiem. Dobra, pewnie teraz jakoś inaczej całkowicie wbiłem. Na pewno inaczej wbiłem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Tu innym klawiszem trzeba było cofnąć.